Wyobraź sobie moment, w którym Polska wstrzymuje oddech. Książęce nakrycia głowy błyszczą, spojrzenia ważą więcej niż miecze, a jedna decyzja może zmienić bieg historii. Zjazd w Łęczycy Jana Matejki to nie tylko obraz szkic. To dramat polityczny, emocjonalna rozgrywka i opowieść o władzy i ambicji. Ten film zabierze cię za kulisy płótna prowadzące przez cztery akty, niczym w teatralnym spektaklu. Od historycznego tła, przez symbolikę gestów i twarzy, aż po ukryte znaczenia, których nie widać na pierwszy rzut oka. Każdy akt odkrywa nową warstwę i zmienia sposób patrzenia na całość. Jeśli myślisz, że znasz ten obraz, poczekaj. Jeśli widzisz go po raz pierwszy, tym bardziej zostań. To zaproszenie do historii, która wciąż potrafi zaskoczyć. Zapraszam do Zamku Królewskiego, aby podziwiać ten piękny, kolejny obraz autorstwa Jana Matejki. Spójrzmy na ten obraz uważnie. To nie tylko scena historyczna, to wielkie lustro, w którym, jeśli chcemy, możemy zobaczyć także siebie. Wyobraźmy sobie poranek w Łęczycy roku pańskiego 1180, a nie, jak czasami mówiono, 1182. Nie ma jeszcze sal sejmowych ani spisanych kodeksów, ale jest napięcie, gęste jak mgła, unosząca się nad grodem. Zjechali możni, duchowni, dostojnicy. Każdy wie, że to spotkanie nie jest zwyczajne. Na środku wydarzeń stoi Kazimierz Sprawiedliwy, władca, którego rządy od początku obciążone są cieniem nieprawowitości. Tron bowiem objął wbrew zasadzie senioratu, łamiąc porządek, który miał gwarantować stabilność w rozbitej na dzielnice Polsce. I właśnie dlatego ten wiec ma znaczenie większe, niż mogłoby się wydawać. Możnowładcy sprzeciwiali się seniorowi Mieszkowi Staremu, obrócili się do niego plecami i poparli Kazimierza Sprawiedliwego. Nie jest to jeszcze Sejm i długo nim nie będzie. O Sejmie w Polsce można mówić dopiero w XV stuleciu. Nie jest to też kodyfikacja prawa w nowoczesnym sensie. A jednak to, co wydarzy się w Łęczycy, zapisze się w historii grubą kreską.
Kazimierz wykonuje gest rzadki i odważny. Rezygnuje z części władzy. Zrzeka się uprawnień do majątku kościelnego, ogranicza ciężary nakładane na dobra duchowieństwa, odbiera urzędnikom książęcym prawo do nadużyć. To nie tylko ustępstwo, to układ. W zamian Kościół oraz możni akceptują jego władzę, nadając jej polityczną i moralną legitymizację. Powiedzielibyśmy coś za coś. To chwila przełomowa. Nie dlatego, że spisano prawa albo ukrócono rozboje, jak głosi późniejszy, mylący tytuł szkicu. Przełom polega na czymś innym. Władca po raz pierwszy musi się liczyć z aprobatą wspólnoty elit. Decyzja nie zapada w samotności, lecz na forum, gdzie głos Kościoła i możnych ma realne znaczenie. Czy ta decyzja podoba się wszystkim? Nie. Matejko interpretuje to wydarzenie, pokazując dwie grupy osób, swoistą walkę dobra ze złem. Ci dobrzy to grupa osób skupiona wokół Kazimierza Sprawiedliwego, którego polityka podparta autorytetem Kościoła dążyła do sprawiedliwości. Ci źli to ludzie Mieszka Starego i jego zwolennicy. Wiec Łęczycki nie był pierwszym sejmem, nie był jeszcze konstytucją, ale był sygnałem, że władza w Polsce dzielnicowej zaczyna się zmieniać, że siła miecza ustępuje miejsca negocjacji, a rządy wymagają zgody, nie tylko prawa krwi. I właśnie dlatego Łęczyca roku 1180 to nie epizod, lecz początek drogi, która wiele pokoleń później doprowadzi do narodzin parlamentaryzmu. Drogi długiej, krętej, ale rozpoczętej tam, na tym niepozornym wiecu, gdzie historia po raz pierwszy przemówiła głosem kompromisu. Znajdujemy się w romańskim kapitularzu kolegiaty łęczyckiej, gdzie ów zjazd się odbywał. Kamień, chłód murów, ciężkie kolumny z ornamentową głowicą. I ten filar pośrodku mówi, że nie jest to obiekt sakralny. Światło wpada z boku, jakby ostrożnie, bo wie, że to miejsce sporów, ambicji i wielkiej polityki.
Jan Matejko pokazuje chwilę, w której Polska próbuje się poskładać w obrębie tzw. Polski dzielnicowej. Zasiadający na tronie pod oknem Kazimierz Sprawiedliwy trzyma w ręku księgę. Jest to zbiór praw zatwierdzony przez papieża, a przez to nadający tym prawom większe znaczenie. Matejko ukazał księcia jako kodyfikatora prawa. Na przenośnym ołtarzu złożone są relikwie świętego Floriana. Nie jest to zgodne z chronologią. Tak to opisał Jan Matejko. Wysłane do aprobaty Aleksandra III zebrane i spisane ustawy na zjeździe w Łęczycy sprowadziły do Polski relikwie świętego Floriana. Relikwie świętego Floriana, który stał się patronem Krakowa, znajdujące się na przenośnym ołtarzu, przywieziono do Krakowa dzięki staraniom biskupa Getki i Kazimierza Sprawiedliwego. To biskup Getko siedzi w mitrze tyłem do widza. Same relikwie przywiózł do Krakowa biskup Idzi, nazywany przez Matejkę biskupem mutyneńskim, czyli biskupem z Modeny. Matejko ukazał go jako legata papieskiego. Czy był on podczas zjazdu w Łęczycy? Nie. Relikwie sprowadzono do Krakowa za czasów papieża Lucjusza III w roku 1184, a zatwierdzenie praw przez papieża nastąpiło rok po zjeździe w Łęczycy. O legacie Matejko napisał: strudzony legat po wręczeniu Kazimierzowi Sprawiedliwemu zatwierdzonego kodeksu spoczywa wsłuchany w słowa bulli. Na szkicu biskup Getko odczytuje bullę, istniejącą do dnia dzisiejszego, wydaną przez papieża w roku 1181. A więc jej odczytywanie podczas tego zjazdu było po prostu niemożliwe. Bulla mówiąca o ograniczeniu uprawnień książęcych do majątku kościelnego była przywilejem dla Kościoła, a w szczególności dla biskupa krakowskiego.